Witam bardzo serdecznie w imieniu swoim, włodarzy naszego toru, włodarzy naszego klubu Tarnowskiego Towarzystwa Sportowo-Kulturalnego. Drodzy Państwo, doczekaliśmy się. Jesteśmy po raz pierwszy, że tak powiem, w takim ciepłym miejscu po to, by nagrodzić, podsumować, no i powiedzieć co dalej. A więc przedstawić plany. Miejmy nadzieję, że te plany, które będą, będą wykonane w stu procentach, nawet w dwustu procentach, bo, bo tak byśmy chcieli, żeby było. Witam serdecznie wszystkich Państwa, witam serdecznie gości honorowych. Na sam początek chciałbym tutaj jeszcze zaprosić na scenę człowieka, bez którego tak naprawdę nie byłoby nas w tym samym miejscu, w którym jesteśmy, a więc no nie byłoby tych wszystkich zawodów, nie byłoby e, co podsumować tak naprawdę i, i tak naprawdę nie, nie, nie byłoby e, co planować przede wszystkim, a więc e, no, ja powiem to po prostu tak od siebie. Gościa, bez którego no to wszystko by się nie odbyło, więc zapraszam serdecznie Rafała Kiwiora tutaj do nas na scenę.
Dziękuję bardzo. Ja widzę, że Łukasz jeszcze w swoich notatkach zapomniał o naszych przyjaciołach z Bochni. Chciałbym przywitać serdecznie szefa teamu R K T, pana Wojtka Rzucidłę. Również chciałbym przywitać jedną z osób, dzięki której rozpoczęliśmy też również te szkolenia z kartingiem, mianowicie człowieka, który no, pomógł nam w pierwszych krokach jakby. Witam Adama Gładysza. Chciałbym także przywitać również chłopaków, którzy są nieodzownie związani ze Speed Race'em, Team Ready to Race, na czele z Jackiem, Arkiem, Rafałem, którzy zawsze są i, i pomagają przy wszystkich akcjach społecznych, przede wszystkim dla dzieci i młodzieży. Witam Was, chłopaki, bardzo serdecznie. Witam naszych również partnerów, dziennikarzy z różnych redakcji naszego regionu, no bo dzięki Wam możemy przekazywać te informacje i pisać o tych sukcesach tych młodych osób, którzy tutaj za jakiś czas wyjdą na scenę po odbiór wyróżnień i nagród. Bardzo serdecznie dziękuję za Waszą pracę.
Tu szczególnie chciałbym podziękować redakcji Radia S K, redakcji R D M Małopolska. Tutaj widzę Mirka bardzo serdecznie, szefa działu promocji i marketingu tego, tegoż radia. Dziękuję także Gazecie Krakowskiej, tygodnikowi Temi, portalom internetowym Tarnów Info, Tarnów kropka net kropka p l, internet kropka p l, tarnów kropka p l. Bardzo serdecznie dziękujemy również magazynom sportowym jak motormax kropka p l, rajdyhoga kropka p l, karting kropka com kropka p l, no i nasz tutaj nieodzowny portal internetowy, który już myślę pokazuje i, i na którym się dużo dzieje. Natomiast dzięki, na którym tak naprawdę te sukcesy tych młodych ludzi są opisywane bez przerwy. To znaczy gokardy tarnów kropka p l. Na tym miejscu tak naprawdę chciałbym podziękować również rodzicom tych wszystkich młodych osób, bo tak naprawdę to rodzic musiał tego młodego człowieka przyprowadzić na, na tor kartingowy, by mógł zacząć jeździć.
Drodzy Państwo, za specjalną pomoc i wsparcie, które uzyskała sekcja kartingowa działająca przy torze Speedrace Tarnów, promocji sportu kartingowego oraz propagowanie i budowę nowej kultury bezpieczeństwa ruchu drogowego, dzięki której e, może, e, dzięki której staramy się rozwijać i doskonalić coraz większe umiejętności i odnosić sukcesy. Dla pana prezydenta miasta Tarnowa, panu, e, pana Ryszarda, Ryszardowi Ścigale. Dzięki serdeczne. Nie ma tutaj nikogo niestety z miasta. O może panie Robercie, jeżeli bym mógł pana poprosić, żeby odebrał pan nagrodę w imieniu prezydenta, będę bardzo wdzięczny. To wszystko, co się dzieje także na naszym torze i nawet tutaj byli kiedyś panowie z fotoradarem u nas, żeby sprawdzić, jakie prędkości te wózki osiągają. Dla naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, pana Jacka Mnika, serdecznie dziękujemy.
Szanowni Państwo, zostałem wywołany tu troszkę na drugim miejscu i to wielki zaszczyt dla mnie. Oczywiście jestem najmniej ważny tutaj, najważniejsi są Państwo, Państwa sukcesy i pasjonaci, bez których nie byłoby tego całego przedsięwzięcia.
Ja wręczę panu Rafałowi taki adres gratulacyjny z, od policjantów ruchu drogowego. Bardzo Państwu dziękuję za tę działalność, ponieważ ona pozwala, żebyśmy w przyszłości wszyscy, jak tutaj siedzimy, mogli czuć się po prostu bezpiecznie, bo ci ludzie będą mieli wyobraźnię. To jest bardzo ważne. Za to jeszcze raz dziękuję.
Drodzy Państwo, klasyfikacja generalna Karting Grand Prix, a więc to tak naprawdę o co walczyliśmy przez cały sezon. A więc miejsce pierwsze, zdobywca dziewięćdziesięciu trzech punktów w ośmiu turniejach. W zasadzie to tylko raz zszedł z pierwszego miejsca. Raz był trzeci, tak to bezprecedensowo wygrał wszystkie pozostałe turnieje zaliczane do Karting Grand Prix. A więc Arkadiusz Sądowicz. Ogromne brawa dla Arka i zapraszam cię, Arturowi. A teraz miejsce drugie w tej kategorii zajął z dorobkiem osiemdziesięciu jeden punktów i jako jedyny potrafił z tym panem wygrać. Zrobił to tylko raz, ale, ale zrobił, a więc jednak nie dało się wszystkiego wygrać. Kacper Szczurek to jest wicemistrz Karting Grand Prix. Drugim wicemistrzem w tej kategorii została Marysia Golec i Dawid Jakubas. Ogromne brawa i zapraszam Was tutaj. To tylko dowodzi oczywiście, jak zacięta była rywalizacja w tej kategorii, a przypominam, zawodnicy mają niespełna dziesięć lat. W tej kategorii jeszcze także będziemy mieli tutaj wyróżnienia i na wyróżnienie takie e, zasługują e, zawodnicy, którzy starali się bardzo, ale im się jeszcze nie udało. Miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie im się uda i na pewno będą walczyć o to, żeby e, być na pierwszym miejscu. Drodzy Państwo, przechodzimy do kolejnej dekoracji, a więc klasyfikacja generalna w kategorii młodzik. A Michał Topór, zwycięzca kategorii młodzik.
Drugie miejsce w tej kategorii z dorobkiem siedemdziesięciu pięciu oczek e, zdobył Mateusz Jakubas. Ogromne brawa dla Mateusza. A więc zapraszam zdobywców trzeciego e, miejsca, a więc Piotra Dębińskiego i Macieja Burnuga. Wyróżnienie w tej samej kategorii dla Jakuba Kłęka. Ogromne brawa. Ogromne brawa, kategoria młodzież. Junior między czternaście a osiemnaście lat, zdobywca pięćdziesięciu ośmiu i pół punktów, bo raz był ex aequo remis co do tysięcznej sekundy, a więc takie rzeczy się dzieją także na naszym torze. Bartłomiej Mleczko, ogromne brawa. Drugie miejsce w tej kategorii z dorobkiem pięćdziesięciu czterech punktów Radosław Mleczko. Zapraszam Cię, Radku, do nas na środek. Zdominowali w tym roku tę kategorię. A trzecie miejsce także kobieta z dorobkiem, yy, przepraszam, nie także, tylko wreszcie kobieta miałem powiedzieć. Ale zdobyła czterdzieści siedem punktów, no dwa razy nie startowała. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku pokaże chłopakom, jak się tym jeździ. Monika Mazur, ogromne brawa dla Moniki. Dziękujemy bardzo. Teraz już na pewno kategoria junior czternaście osiemnaście lat, sezon dwa tysiące dziesięć. Z dorobkiem pięćdziesięciu dwóch oczek e, wygrywa tą kategorię w sezonie dwa tysiące dziesięć pan Tomasz Gurgul. Ogromne brawa dla Tomka. Ja powiem tylko tyle, że specjalnie robimy dekorację tutaj niżej, bo Tomek by się nie zmieścił na podejście. Zapraszam zdobywcę drugiego miejsca, Maciej Burnuk. Brawo. Maciek dla odmiany ma jedenaście lat, a więc no, w tej kategorii życzę mu chyba jeszcze sporo sukcesów i jeszcze nie raz tutaj się pojawi u nas na piedestale. Trzecie miejsce w tej kategorii, a więc w kategorii Open z dorobcą, dorobkiem czterdziestu dwóch oczek Paweł Leskiw. Brawa dla Pawła.
Drodzy Państwo, muszę wyjść na środek, bo tutaj będzie ciasno teraz, chyba że nie wszyscy znowu przyszli. Tak mowa o Was, drodzy dziennikarze. Zwycięzca Media Karting Ligi drugiej edycji Mateusz Śliwa. Ogromne brawa dla Mateusza. Ależ Mateusz popunktował. Drugie miejsce w Media Karting Lidze z dorobkiem dwieście pięćdziesiąt jeden punktów zajął Kamil Zyzmer. Ogromne brawa dla Kamila. A trzecie miejsce z dorobkiem dwieście dwadzieścia trzy punktów zajął Marcin Golec. Ogromne brawa dla Marcina. Katarzyna Siwiec, miejsce piąte. Kobieta także pokazuje, że jeździ sto siedemdziesiąt cztery punkty. sto trzydzieści cztery punkty, szóste miejsce. Michał Żurowski. Ogromne brawa dla Michała i zapraszam Cię tutaj. Karol Malawski. Jeszcze raz Media Karting Liga, klasyfikacja drużynowa. Zwycięzcami w klasyfikacji drużynowej zdobywcą ze zdobyczą czterystu dziewięćdziesięciu punktów. Muzyczny Tarnów, Mateusz Śliwa i Marcin Golec. A drugi stopień podium klasyfikacji drużynowej dwieście siedemdziesiąt trzy punkty zajęła drużyna R P M Sound and Voice. Ogromne brawa. Trzecie miejsce portal Intermax Tarnów. Ogromne brawa i jeszcze większe brawa, bo to dwie panie oczywiście reprezentantki tego portalu internetowego.